Dzień dobry, witamy Państwa na zabawie. Pozwólcie, że ją przedstawię. Agata Haber
i Jan Krawczyk.
Nasze dzisiejsze wiadomości zacznijmy od małej ciekawostki, a mianowicie...
Czy słyszeli Państwo o tym, że około 80% norweskich facetów to niebieskoocy blondyni?
A teraz zapraszamy Państwa na krótką przerwę, ale nie wyłączajcie telewizorów, zostańcie z nami. Zapraszamy Państwa na prognozę pogody.
Witajcie! 21 marca. Imieniny obchodzą Irena i Albin. Teraz przejdźmy do pogody. Na północy kraju zimno, na południu ciepło. Wiatr wieje bardzo szybko. Pamiętajcie, w marcu jak w garncu. Pogody nie da się oszukać. Dziękuję.
A teraz przenieśmy się do biura podróży o nazwie
Podróże, podróże, ach, te podróże.
W którym nasi prezenterzy przedstawią Państwu same zalety o pięknym kraju, jakim jest
Norwegia.
Norwegia jest najsłabiej zaludnionym krajem europejskim. Średnia gęstość zaludnienia wynosi 14,7 mieszkańca na kilometr kwadratowy.
Norwegia stworzyła szereg udogodnień dla pracowników z krajów Unii Europejskiej, więc formalności związane z pracą jest bardzo łatwo wypełnić. Tylko że norwescy pracownicy stawiają jeden warunek. Trzeba znać język norweski.
Cóż to za wspaniała woda.
Jest to woda z norweskiego jeziora, które nosi nazwę Mjosa.
Ach.
Dzisiaj w studio gościmy młodą wokalistkę i autorkę wielu piosenek, Lenę Marlin.
Hi!
Leno, powiedz nam, skąd pochodzisz?
I'm from Torso in Norway.
Lena urodziła się w sierpniu 1980 roku. Jednak Lene jest klasą samą dla siebie. Gra muzykę pop. Z tutejszą norweską kuchnią nieodzownie kojarzy się król Bałtyku i północnego Atlantyku, a mianowicie łosoś.
Łososia <laughs> serwuje się na surowo, gotuje się go, marynuje, podaje w towarzystwie musztardy lub koperku. Tradycyjną potrawą jest gravlax.
Czyli łosoś marynowany w soli, cukrze i koperku.
Ta smaczna ryba to także wkład Norwegii do międzynarodowej nowoczesnej kuchni światowej. Jest taki. Czy wiecie, że w Norwegii można żebrać tylko Norwegom?
A teraz <laughs> ja miałam mówić.
Ja mówię.
Nie, ja, ty mówisz nazwę.
Nie, a ty będziesz mówiła wszystko.
A ja sobie będę siedziała.
Tradycyjną potrawą jest <laughs> Jeszcze raz.
Nasze dzisiejsze wiadomości zaczniemy od małej ciekawostki. <laughs>